Ten oto kolega powiedział:
Taki właśnie jest Łukasz. Taki przegub kosztuje 330 zł, wyważenie 175 plus VAT.
O Jezus Maryja. Siemano. Dzisiaj lecimy na Toruń, będziemy testowali Nissana, bo na hamowni <laughs> znowu były problemy. Jest hamowany na 1,6 bara, znowu wyszło 600 chyba 30 koni, coś takiego. Tutaj wam wrzucam zdjęcie. I zaczęło się sprzęgło ślizgać, także Krzysiek też to z Adamatem przy konsultacji wymienił adapter, bo był jakiś przerobiony. Wsadził nowe sprzęgło, także mam nadzieję, że teraz zabustuje 1.8 i będzie trzymał, także jestem mega ciekawy. Ma być jakiś sparring partner, także za 10 minut, za 15 już będę na torze i nie mogę się doczekać. Yo! Dobra, właśnie wylądowałem na Motopark Toruń. Tutaj macie cały zarząd. Co macie do zaoferowania?
No się okazuje ostatnio, że jesteśmy najbardziej lubianym torem przez profesjonalnych drifterów. Tak usługi skrojone wynajmu toru i nic tam w tym nie przeszkadza.
Ile kosztuje godzina?
200 zł za godzinę.
Także zapraszamy. Ja do siebie też zapraszam na szkołę driftu, którą tutaj też prowadzę, szkoła driftu.pl, a jak chcecie połupać swoim samochodem, 200 zł za godzinę i możecie latać po tym torze. Także au! A tutaj jest mój sparring partner dzisiejszy. Jak auto <laughs> będzie działało moje i jego, to sobie polatamy. Siemano.
Siemano.
Cześć.
Siema, siema.
Siema. Siemano.
Siema. I co tu się dzieje? Co tu się wyprawia?
Stworzeń. Cześć.
Stworzeń? Chodź Dominik, opowiesz coś o swoim aucie, bo to też jest S14. Taka jak moja, też ten sam silnik. Tylko lepsza, okej.
Lepszy.
W trzech zdaniach.
No co, no 2 JZ GT oryginalne, zakuty z 700 będzie, nie?
Ile kunia? 700 będzie.
Zależy, która hamownia.
Skrzynia też od diesla, ale Gearmotiva, nie?
Nie, tu jest Gear Motive.
Wsad. I moje marzenie będzie właśnie taki Gearmotive. Zobaczymy, bo to biegi lepiej wchodzą, co nie?
Lepiej wchodzą, trochę hałasu narobi, ale działa. Coś za coś, nie?
Także tak oto się prezentuje furka.
Mały płaski pewnie nie.
A my czekamy na Szoszona Krzyśka. Jest i furka. Jest i Krzysztof. Siemano. Ślady walki są w ostatniej rundzie. Tutaj Wojtek Goździewicz. Odcisnąłem sobie jego koło. I zrzucamy auto.
My już rozłożeni, ja przejechałem się, zrobiłem loga, wysłałem do Grzegorza, jest na razie wszystko ok. Zmieniamy przełożenia, bo są za krótkie. Zaraz zakładam kaski, robię pierwszy przejazd. No, jestem po paru przejazdach. Niestety doładowanie znowu spada. Jak wjechałem nagle, ło, 1.9, ale to auto frunie. Potem 1.8, 1.6 i teraz na końcu 1.5. I nie wiadomo czemu, już zmienialiśmy wszystko w tym samochodzie. I to jest tak jedna wielka zagadka. Było sprawdzane turbo, były wymieniane wastegate'y, były wymieniane sprężyny w wastegate'ach, cały układ dolotowy sprawdzany, układ wydechowy tak samo. Jak idzie temperatura, coś się rozszczelnia i czasami jest załadowanie cały czas, czasami nie. Także no, zobaczymy. Dobra,
Ale nie będę.
Ja pierdolę. Ten oto kolega powiedział koniec treningu. <laughs> Zdążyłem zrobić jedną parkę. Doładowanie stanęło na 1,6. Już niżej nie spada, 1,5 z hakiem. Także no takie musi zostać. Fajna pierwsza parka <laughs> i po wale. Także mamy teraz tydzień czasu, żeby zrobić wał.
Taki właśnie jest Łukasz. Przyjedź, dam ci się przyjechać, dam ci się przyjechać, przyjedziesz się Nissanem, zobaczysz, jak to jeździ, PPP, PPP i co? I wał zmielił. Specjalnie, na pewno, żebym się nie przejechał. Taki właśnie jest Łukasz. Ten człowiek taki właśnie jest. Co to jest za drifter?
To jest Korpuliński? Tak wygląda, brodę ma.
Chyba tak, no. Ma brodę, no.
Nie, Korpuliński lepiej jeździ.
Ale też ma Nissana.
Ale sprawnego.
Teraz wyciągamy wał, bo biorę go ze sobą do Gdańska. Krzysiek wyciąga. Biorę go ze sobą do Gdańska. Krzysiek wyciąga. I jest nasz winowajca. I teraz lecimy do firmy regenerującej wały w Toruniu. Zobaczymy, może będą mieli czas i taki krzyżak zregenerują, wyślą i na poniedziałek może auto już będzie gotowe.
O, krzyżak się rozsypał. Dzień dobry. Można kamerować? Pomocy, ja do pana dzwoniłem. O, no, wał poszedł. My z Gdańska akurat jesteśmy. I ten krzyżak robiliście miesiąc temu, a tamten się rozleciał. Tylko że w pruszczu, nie?
No, nie krzyżak panu teraz stawimy, tylko cały przegub na wymiennym krzyżaku, na zegary mocniejszy będzie.
Jakby, żeby zrobić tak, żeby się nie psuło.
No. O, widzi pan? Taki będzie na zegary wymienne.
Aha.
Ten krzyżak można wymieniać sobie już. Bo ten jest zaprasowany i zaraz.
No tak, zegar ściąga, no i wymieniamy.
No, no. Taki przegub kosztuje 330 zł, wyważenie 175 plus VAT.
O Jezus Maryja.
No i na jutro możemy panu zrobić.
Józefia. A wyślecie to kurierem?
Możemy.
To ja wam zostawię adres do mojego mechanika, my do Gdańska jedziemy.
To zakładamy zlecenie i to będzie faktura?
Także sami widzicie, tak, sami widzicie, uda się zrobić. Jutro państwo wyślą kurierem, także w poniedziałek Krzysiek będzie miał i z powrotem <laughs> wrzuci do auta. I oby to już była ostatnia usterka przed zawodami. A ja się z wami żegnam, dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, siema.